Stawiarstwo Kanał Sławka Szumińskiego prezentuje Roczny kalendarzyk rybacki Włodzimierza Kulmatyckiego. Jako że treści zamieszczone w kalendarzyku są w dziewięćdziesięciu procentach aktualne, przymierzałem się go zaprezentować Państwu od dłuższego czasu. Teraz to czynię i zapraszam na materiał. O autorze Wikimedia informuje. Włodzimierz Julian Kulmatycki, urodzony dwudziestego drugiego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku w Wadowicach, zmarły tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok w Bydgoszczy, polski zoolog, ichtiolog, działacz ekologiczny, pionierski badacz i popularyzator polskiego rybactwa naukowego, pionier badań nad zanieczyszczeniem wód oraz ochrony rzadkich gatunków ryb. Wicedyrektor Instytutów Rolniczych w Bydgoszczy. Autor wielu prac o rybactwie. Jako że już mamy wiosnę, zacznę od kwietnia. Gospodarze karpiowi, zajmujący się produkcją ryby obsadowej, mają wiele zajęcia, gdyż czynią ostateczne przygotowania do tarła karpi. Gospodarstwa nie prowadzące pełnej hodowli, to jest nie wychowujące ryby obsadowej dla własnego użytku, jak i innych gospodarstw, kończą w tym miesiącu obsadę swych stawów. Postarawszy się o narybek względnie kroczki w zimie jeszcze, kiedy to wśród nadesłanych ofert można było spokojnie i bez pośpiechu rozejrzeć się, zamawiając najlepszą, to jest najbardziej rasową rybę obsadową. Zazwyczaj w marcu lub z początkiem kwietnia odbywa się jej transport bądź to koleją, bądź też furmankami. Przewóz końmi przedstawia o wiele mniejsze niebezpieczeństwo, gdyż naczynia transportowe są w ciągłym ruchu i przez to woda stale miesza się z powietrzem, trudniejszym jest przewóz kolejami. Tu transport ryb żywych musi być wpierw bardzo dokładnie obmyślany i zorganizowany. Musi się wziąć pod uwagę czas odjazdu pociągu z stacji załadowczej. Tak by furmanki z beczkami nie przyjechały za wcześnie na stację i by zbyt długo nie czekał załadowany wagon kolejowy na odjazd pociągu. Bardzo trudnym problemem jest kwestia wyboru pociągu, który na stacjach nie powinien się dłużej zatrzymywać jak pół godziny. Na stacjach węzłowych koniecznym jest przyczepienie wagonu z rybami do parowozu przesuwającego wagony na stacji.
Celem ułatwienia transportu jest koniecznem przed rozpoczęciem podróży przesłać do zawiadowców stacji węzłowych telegramy z podaniem, kiedy przewóz będzie się odbywał i z prośbą o jego ułatwienie. Na stacji wyładowczej na przybycie transportu powinny oczekiwać podwody, by natychmiast rozpocząć wyładowanie i przewóz. Do przewozu używa się dwojakiego rodzaju beczek. Zależnie od sposobu transportu. Do przewozu koleją najlepiej nadają się beczki o przekroju eliptycznym, gdyż ustawione na gładkiej podłodze wagonu nie przewracają się tak łatwo. Beczki o przekroju kolistym są nader wygodne przy przewozie ryb na wozach drabiniastych, gdyż bardzo łatwo nimi manipulować nawet jednemu człowiekowi uzbrojonemu w drążek. Beczki na stałe powinny posiadać silne antaby, służące jako rączki przy dźwikaniu. Hodowcy pragnący posiadać wycier tegoroczny, odławiają sadze zimowe z tarlakami, o ile nie uczynili tego jesienią. Rozsadzają tarlaki wedle płci oddzielnie do stawków. Stawki, gdzie były przechowane tarlaki przez zimę, należy gruntownie osuszyć. W miarę możności przeorać i obsadzić mieszankami wczesnego żyta i wyki. Ostateczne przygotowanie stawków wycierowych i bezpośrednia kontrola prac w tym kierunku. Oto główne zajęcie gospodarza w tym czasie. O ile kwiecień jest bardzo ciepły, można już w tym miesiącu próbować podawania karpiom sztucznej karmy, naturalnie głównie w drugiej połowie miesiąca. Pod koniec kwietnia rozpoczyna się trzeć sandacz. W celu uzyskania wycieru tej bardzo szlachetnej ryby, przygotowuje się w stawach odpowiednie miejsca na tarliska przez stworzenie w głębokości jednego metra nasypisk szutrowych wielkości trzy do czterech metrów. O miąższości kilkudziesięciu centymetrów. Wychów sandacza jest bardzo utrudnionym, gdyż wielki wpływ mają nań zmienne warunki atmosferyczne. Łatwem jest jednak sprowadzenie ikry z miejsc jej hodowli, gdyż znosi ona bardzo dobrze transport. W pstrągarniach w kwietniu przechodzi się przy hodowli na rybku pstrąga strumiennego z karmy naturalnej do sztucznej, to jest mięsnej, podawanej albo na tak zwanych talerzach, albo przy pomocy kół karmnych.
umożliwiających równomierne, nie zaobfite, a stałe jej rozdzielanie. Ilość karmy sztucznej oblicza się tak, że przeciętnie pięć jednostek podanego pożywienia wytwarza jednostkę mięsa pstrągowego. Karma naturalna zwiększa się w kwietniu niepomiernie, ponieważ w łachach i bagienkach obficie rozmnażają się w tym czasie różne skorupiaki, jak oczliki, płesznice, małszoraczki, zadychry i ośliczki. Starsze roczniki pstrągów też mają więcej pokarmu, gdyż zjawiają się muchy i komary, chwytane przez pstrągi w locie. Ikra pstrąga tęczowego poczyna otrzymywać punkty oczne. Można już ją niekiedy sprowadzać. W wodach dzikich kwiecień to czas tarła wielu ryb, przede wszystkim prócz lipienia, trą się świnki, główna podstawa. Chleb codzienny rybactwa wiślanego. Oraz okonie składające ikrę w postaci sznurów poplątanych niejednokrotnie w rodzaj siatki na gałązkach, kamieniach i korzeniach. Celem ułatwienia tarła tam, gdzie brak warunków naturalnych. Trzeba się starać o stworzenie sztucznych tarlisk. Kwietniowy czas jest bardzo odpowiednim do obsady wód dzikich narybkiem. Dlatego to sportowcy w miesiącu tym zarybiają swe wody. Wędkarze nie mają jeszcze wiele pewnej uciechy, gdyż łowienie pstrągów na muchę nie zawsze znajduje w miesiącu tym na odpowiednie warunki, gdyż kwiecień, plecień. Wędkarz jest w tym wypadku w zupełności zdany na łaskę i niełaskę natury, ale gdy ześle ona piękne i słoneczne dni, wówczas i sezon wędkarski zostaje rozpoczęty. To by było wszystko o kwietniu. Następny materiał będzie o maju. Dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie. Jeżeli podobał się Wam materiał, proszę o polubienie i subskrypcję.